Za nami drugi tydzień zmagań w nowo powstałej piłkarskiej Lidze Trójmiasta. W grupie A zmierzyły się Saur Neptun Gdańsk i Porażka dziewięćdziesiąt siedem Gdańsk. Pierwsza odsłona to zażarta walka obu zespołów. Cios za cios i pierwsze dwadzieścia pięć minut gry zakończyło się remisem trzy do trzech. W drugiej połowie gracze obu zespołów nadal toczyli twardy pojedynek. Lepiej przygotowani kondycyjnie do tego spotkania okazali się gracze Grzegorza Zająca, którzy w decydujących momentach wypunktowali przeciwnika i Saur Neptun Gdańsk pokonał Porażkę dziewięćdziesiąt siedem dziewięć do pięciu. Saur odniósł trzecie zwycięstwo z rzędu i przewodzi grupie A. W grupie B doszło do spotkania dobrze znanych zespołów Radia Gdańsk i Getafe. Mecz rozpoczął się bardzo niemrawo. Akcji podbramkowych było jak na lekarstwo, a obie drużyny skupiały się na defensywie. Dopiero w okolicach dziesiątej minuty gry do bramki Getafe wpadła piłka i radiowcy wyszli na prowadzenie. Wynik jeden do zera dla Radia utrzymał się do końca pierwszej części meczu. W drugiej odsłonie obraz gry był bardzo podobny, z tą różnicą, że Getafe nieco się odkryło, co dawało większe możliwości rywalowi. Raz udało się Radiu umieścić piłkę w siatce, jak się później okazało, była to ostatnia bramka meczu. Ostatecznie Radio Gdańsk pokonało Getafe dwa do zera. W grupie C odbył się mecz bardzo dobrych znajomych Green Exchange i Quesady. Na boisku jednak o przyjaźni zapomniano, o czym świadczy chociażby wynik tego meczu, w którym Quesada wręcz rozgromiła Zielonych dziesięć do jednego. Mimo wszystko nie odzwierciedla on do końca przebiegu gry, a Green Exchange chyba nie zasłużył na tak wysoką porażkę. Wielkie brawa dla Quesady, która wykorzystała większość nadarzających się okazji do zdobycia gola. Dzięki tej wygranej drużyna Rafała Mańkowskiego znalazła się na pierwszym miejscu w tabeli. Szczegółowe informacje dostępne są na oficjalnej stronie Piłkarskiej Ligi Trójmiasta w w w kropka p l trzy kropka com kropka p l. Dla Radia Gdańsk Przemysław Wolski.